Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Odmień z Wesołkiem swój ogród. Szeroki wybór kruszyw dekoracyjnych i artykułów ogrodniczych.
Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej. I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek HBO. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za 69,99, a HBO i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń 601 601 601.
Mamy czwartek, połowę kwietnia. Agnieszka Walczak, zapraszam na wiadomości z Kalisza. Oto tematy dnia. Akademia Kaliska zmieni się w wielki punkt szczepień.
Około 500 osób dziennie. Będziemy mieli tu taką sprawność, żeby wyszczepić.
Chodziło o taką działalność troszeczkę misyjną. Chcemy wesprzeć miasto tutaj w populacyjnych i przede wszystkim w masowych szczepieniach.
SMS o niezapłaconym mandacie. Uważajcie, to próba oszustwa.
Apelujemy do Państwa, aby nie klikać w podejrzane linki załączone do wiadomości SMS.
W Kaliszu pojawią się kaczkomaty.
Jest to ważne dlatego, że wiele osób w naszym mieście karmi kaczki chlebem, który jest dla nich niezdrowy i może powodować choroby np. skrzydeł.
Pora na szczegóły. Nie dwa, a jednak jeden punkt szczepień masowych powstanie w Kaliszu, za to szczepienia będą iść dwa razy szybciej niż zakładano. W auli Akademii Kaliskiej trwają przygotowania do rozpoczęcia szczepień masowych. Władze Kalisza planują, że szczepienie wszystkich Kaliszan potrwa 3,5 miesiąca, o ile będzie dość szczepionek. Na razie nie wiadomo jednak, kiedy szczepienia ruszą. Nie ma też jeszcze uruchomionych zapisów.
O utworzeniu jednak jednego, a nie dwóch, jak planowano wcześniej, punktu szczepień masowych zdecydował Narodowy Fundusz Zdrowia. Punkt będzie jeden, ale z większą wydajnością. Powstaje on w sali sportowej Akademii Kaliskiej przy Nowym Świecie.
Około 500 osób dziennie. Będziemy mieli tu taką sprawność, żeby wyszczepić. Także od strony tej organizacyjnej, lokalowej miasto będzie gotowe. Zapewniliśmy również operatora tego medycznego, który będzie fizycznie tych szczepień dokonywał i będziemy czekać w tej chwili tylko już na szczepionki.
Wczoraj władze Kalisza spotkały się z kierownictwem przychodni Kids Clinic, czyli wykonawcą szczepień, i władzami Akademii Kaliskiej, by ustalić szczegóły tego przedsięwzięcia.
Jest z nami architekt, który rozrysuje cały obiekt. Chcemy zrobić takie ciągi komunikacyjne, żeby nie było w ogóle kolejek, a proces szczepień, żeby przeszedł bardzo sprawnie i żeby nie było osób również oczekujących na zewnątrz, którzy będą się tłoczyć. Mamy 4 zespoły szczepienne, także powinno to iść bardzo sprawnie.
Chodziło o taką działalność troszeczkę misyjną. Chcemy wesprzeć miasto tutaj w populacyjnych i przede wszystkim w masowych szczepieniach, aby społeczeństwo mogło wrócić jak najszybciej do normalności. Tak? Radzimy sobie z tym sprawnie, udaje nam się to robić, tak? I uważamy, że doskonale możemy tutaj wpasować się w tą działalność właśnie miejską.
Do dyspozycji Kaliszan będzie parking podziemny Akademii i zewnętrzny przy Nowym Świecie. Ruchem ma kierować Straż Miejska i Straż Pożarna. Prezydent apeluje do Kaliszan, by uważnie śledzić media i komunikaty urzędu.
Zapisujemy się telefonicznie, ten numer będzie dopiero również udostępniony. Bardzo również proszę o to, by przestrzegać tych godzin, które są podawane w przypadku już akceptacji zgłoszenia, żeby uniknąć sytuacji, że ludzie będą przychodzili dużo wcześniej i w związku z tym będzie dochodziło do kumulowania się jakby tych oczekujących na szczepienie.
Na razie nie ruszyła ani rejestracja, ani szczepienia. Jeśli rządowe zapowiedzi się sprawdzą, to szczepienia rozpoczną się 4 maja, a rejestracja wyłącznie telefoniczna ruszy kilka dni wcześniej. Będziemy oczywiście o tym informować na bieżąco. Sumując pracę punktu szczepień w Akademii, szpitalu i 9 przychodniach, wszystkich chętnych Kaliszan uda się zaszczepić w 3,5 miesiąca, o ile tempo dostaw szczepionek nie spadnie.
A teraz sprawdzimy codzienny raport dotyczący epidemii. Jak wygląda sytuacja w Kaliszu i regionie?
Ponad 21 tysięcy kolejnych osób jest zakażonych koronawirusem. Wykonano 91 tysięcy testów. Zmarły 682 osoby. Wynika z najnowszego raportu Ministerstwa Zdrowia. Miniona doba okazała się wyjątkowo tragiczna dla mieszkańców naszego regionu. Praktycznie nie ma powiatu bez ofiar śmiertelnych. Niestety aż 7 ofiar to mieszkańcy Kalisza. W dwóch przypadkach przyczyną był wyłącznie COVID. W mieście dodatnie testy wyszły 78 osobom na 207 wykonanych. W powiecie kaliskim zmarło 6 osób. Wszystkie miały choroby współistniejące. W gminach wykryto 56 nowych przypadków koronawirusa na 218 testów. W naszym regionie tragicznie doświadczony jest dziś praktycznie każdy powiat. W Krotoszyńskim to aż 5 ofiar śmiertelnych i 35 nowych zakażeń. Ostrowski to 3 ofiary śmiertelne i 125 zakażeń. Pleszewski to 3 zgony i 38 zakażeń. Wczoraj z Ostrowa Wielkopolskiego napłynęły smutne wieści. Zmarł proboszcz ostrowskiej konkatedry, ksiądz Krzysztof Neumann. Był zakażony koronawirusem. W ostatnich dniach był podłączony do respiratora. Miał 55 lat.
Teleporady, e-recepty, wywiady lekarskie online. Epidemia koronawirusa i lockdown mocno zmieniły obraz polskiej służby zdrowia. Z jednej strony wiele spraw możemy załatwić bez czekania w kolejce do lekarza, ale z drugiej strony zagrożeniem jest ograniczenie bezpośrednich wizyt. Ten trend jest jednak na szczęście w odwrocie.
System teleporad lekarskich wprowadzono już jesienią ubiegłego roku. Miało to pomóc w uniknięciu zakażania się koronawirusem w przychodniach, w kolejkach do lekarzy. W przypadku tych rodzinnych, którzy dobrze znają swoich pacjentów i ich dolegliwości, system ten sprawdził się dość dobrze. Podobnie jak z przedłużaniem recept. Gorzej w sytuacjach nagłych problemów zdrowotnych czy rozwijających się dopiero chorób. Trudno bowiem zdiagnozować pacjenta telefonicznie. W ostatnich tygodniach lekarze coraz częściej otwierają już swoje gabinety na pacjentów.
Coraz więcej jest wizyt osobistych, ale jeśli jest możliwe, staramy się jednak załatwiać w formie teleporady, już nie obawiając się o nasze zdrowie, ponieważ cały personel naszej przychodni został zaszczepiony, ale no niestety jeszcze nie wszyscy pacjenci są zaszczepieni i chodzi o to, żeby nie dochodziło do zakażeń.
Od połowy marca zasady te zostały zmodyfikowane przez Ministerstwo Zdrowia. Lekarz pierwszego kontaktu nie może, poza kilkoma sytuacjami, narzucić nam wizyty w formie teleporady. Zdalnie możemy załatwić przede wszystkim kwestie z receptami czy zaświadczeniami. Wraz z postępem procesu szczepień masowych sytuacja w przychodniach będzie wracać do normalności, ale prawdopodobnie część nowości w usługach medycznych, które wymusiła na nas epidemia, już z nami zostaną, bo są po prostu praktyczne i wygodne, jak na przykład e-recepty, bo by przedłużyć receptę, nie trzeba wyczekiwać przecież w kolejce.
Pojawił się nowy sposób oszustwa, ostrzega kaliska policja. To SMS informujący o niezapłaconym mandacie. Kliknięcie w link może skończyć się utratą oszczędności, które mamy w banku.
Do niedawna była to paczka. Oszuści informowali SMS-em o konieczności dopłaty do przesyłki, zwykle drobnej kwoty w granicach złotówki, i podawali link. Po kliknięciu w niego następowało przekierowywanie na stronę łudząco podobną do strony banku bądź operatora płatności, gdzie należało wprowadzić hasła do banku. W ten sposób w ich posiadanie wchodzili przestępcy. Nowa metoda działa niemal identycznie, ale zamiast paczki pojawił się mandat. Z SMS-a wynika, że jego niezapłacenie będzie skutkowało skierowaniem sprawy do sądu.
Oszuści rozsyłają SMS-y do przypadkowych osób. Z treści tych wiadomości wynika, że odbiorca ma do zapłacenia mandat karny, najczęściej w niewielkiej kwocie. Do treści wiadomości SMS załączony jest link, który przekierowuje odbiorcę do strony internetowej, która ma ułatwić mu płatność zaległości. Po przekierowaniu na stronę internetową zostaniemy poproszeni o podanie loginu i hasła do naszego konta bankowego. W ten sposób oszuści wyłudzają nasze dane. Uzyskane w ten sposób informacje oszuści wykorzystują do kradzieży pieniędzy zgromadzonych na naszych kontach bankowych.
W ten sposób możemy stracić pieniądze posiadane na rachunku bankowym. Bądźmy ostrożni i dokładnie sprawdzajmy wszystkie dane przed wykonaniem jakichkolwiek płatności w internecie.
Nowe zasady wolontariatu w kaliskim schronisku i kaczkomat, czyli maszyna do karmienia kaczek, to propozycje, nad jakimi pracują młodzieżowi radni Kalisza. Swoje pomysły przekażą władzom miasta i to od nich będzie zależeć ich wdrożenie w życie.
Młodzieżowa Rada Miasta nie zapomina o zwierzętach. W ramach tego pierwszym z projektów jest przeprowadzenie akcji informacyjnej dotyczącej karmienia kaczek i szkodliwości tego procesu. Młodzi radni starają się, aby umiejscowić maszynę, która podawałaby odpowiednie dla kaczek jedzenie, czyli kaczkomat.
Byłaby to maszyna, która za drobną opłatą podawałaby ilość pokarmu, którą można byłoby karmić kaczki. I jest to ważne dlatego, że wiele osób w naszym mieście karmi kaczki chlebem, który jest dla nich niezdrowy i może powodować choroby np. skrzydeł. I w trosce właśnie o naszych wodnych mieszkańców chcemy starać się temu przeciwdziałać. I taki kaczkomat docelowo planujemy, że powstał przy teatrze.
Takich kaczkomatów w Polsce jest niewiele, to z pewnością pozwoliłoby wyróżnić się naszemu miastu. Oprócz tego w swoim projekcie młodzi radni przyjrzeli się kaliskiemu schronisku. Obecnie, aby zostać wolontariuszem, trzeba mieć skończone 16 lat, ale żeby zabrać czworonoga na spacer, trzeba już być pełnoletnim. Działacze chcą, aby i w tym zakresie to się zmieniło.
Jesteśmy za tym, żeby tym osobom powyżej 16 roku życia, to są już licealiści, to są osoby z techników, Żeby im dać możliwość wyprowadzania również czworonogów. Jakby wierzymy, że mimo wszystko nic złego się z tymi osobami nie stanie, że to są już na tyle odpowiedzialne osoby w takim wieku, one mogą się zrzeszać, one mogą dołączyć do stowarzyszeń, więc dlaczego nie mogłyby również jakby w wolontariacie w takim schronisku uczestniczyć? Oczywiście za zgodą rodzica.
Chcielibyśmy właśnie też zaangażować może w to mieszkańców, pisać również właśnie posty czy informacje, dzięki którym mieszkańcy mogliby z nami podczas takich spacerów rozmawiać i później po takich spacerach chcielibyśmy przedstawiać również zwierzęta na podstawie zdjęć, informacji, które jakby udało nam się uzyskać na takim spacerze o danym czworonogu, by <clears throat> również zwiększyć możliwość adopcji.
A czego można się spodziewać jeszcze w najbliższej przyszłości?
Tutaj mamy w planach chociażby taką grę terenową polegającą na aplikacji geocachingu. My chcielibyśmy utworzyć taki szlak związany z Władysławem Kościelniakiem. To jest honorowy obywatel Kalisza, grafik, którego mural, którego pracę można podziwiać między innymi przy ulicy 3 Maja. Także to jest osoba bardzo rozpoznawalna w Kaliszu, a mimo wszystko chcielibyśmy, żeby taka świadomość wśród młodych osób, które bawią się w tę aplikację, które z niej korzystają, żeby one mogły jeszcze zwiększać swoją wiedzę i tutaj jakby jesteśmy na etapie opracowania takiego szlaku, opracowania jakby zawartości poszczególnych skrytek, które byłyby do odnalezienia na terenie Kalisza. W niektórych działaniach niestety przeszkadza nam cały czas COVID. To jest powiązane oczywiście z tym, że nie możemy się normalnie spotykać, sesje też mamy w sposób zdalny, ale tych pomysłów naprawdę mamy dużo. Opracowaliśmy tutaj z Anią cały plik tych pomysłów zebranych od wszystkich radnych i tutaj ten plik zawiera ponad 30 stron. To jest też mimo wszystko część pierwsza, nasza kadencja jest dwuletnia, więc naprawdę wierzymy w to, że będzie się tutaj bardzo wiele działo.
Oprócz bieżących działań młodzież jest także otwarta na wszelkie propozycje i można odzywać się do nich za pośrednictwem mediów społecznościowych.
Tutaj też myślę, że moglibyśmy zaapelować do osób, które nas oglądają, że jeżeli ktoś ma też jakiś pomysł, w który jakby Młodzieżowa Rada Miasta mogła się zaangażować, czy jakoś pomóc, czy jakoś zaapelować do władz miasta, to również jesteśmy na taką współpracę jak najbardziej chętni i tutaj jakby kontakt z nami jest praktycznie 24 godziny na dobę, więc jakby tutaj również zapraszamy.
Kaczkomat, wyjątkowo oryginalny pomysł. A teraz prognoza pogody. Kwietniowa aura na razie nas nie rozpieszcza. Wszyscy tęsknimy za słońcem i tęsknić będziemy nadal. Chmury i deszcz. Tak na razie rysuje się pogoda na piątek i na kolejne dni.
Dziś wieczorem na termometrach 2 stopnie Celsjusza. Niebo niemal całe pokryte w obłokach i będzie padać deszcz ze śniegiem. Wiatr powieje z zachodu z prędkością 15 km na godzinę. Na barometrach 1020 hektopaskali. W nocy również pochmurno i miejscami opady deszczu ze śniegiem. Słupki rtęci pokażą dwie kreski powyżej zera. Wiatr słaby będzie wiał z zachodu z siłą 10 km na godzinę. Na barometrach 1020 hektopaskali.
Jutro od rana na termometrach 2 stopnie Celsjusza, a na niebie sporo chmur. Będzie padał deszcz ze śniegiem. Wiatr słaby z zachodu będzie wiać z prędkością 8 km na godzinę. Na barometrach 1020 hektopaskali. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 3 stopni Celsjusza. Nadal pochmurno i będzie padał deszcz. Wiatr zawieje mocniej, bo z północnego zachodu z prędkością 20 km na godzinę. Na barometrach 1021 hektopaskali.
Wczoraj mówiliśmy o milionach złotych, które otrzymały kaliskie spółki i firmy z tarczy Polskiego Funduszu Rozwoju. Na naszym portalu znajdziecie również zestawienie dotyczące powiatu. Na dziś w magazynie miejskim to już wszystko. Oczywiście kolejne wydanie w piątek o 17:15. Ja dziękuję za uwagę. Do widzenia.